Jak narysować kartkę jungle? Najpierw palma. Teraz rysujemy pień. Liście. Liście trzeba też pokolorować. Zresztą tak samo jak pień. Poprawiamy go. Ścieżka jest po to, żeby wyznaczyć, gdzie rysować. Teraz narysujmy kwiatka. Zetrzyj ścieżkę. Oto druga palma. Na żółto troszkę, żeby była skiśniała troszkę. A teraz duży kwiatek. Ładny. A tutaj jest motylek. Ładny zakrętasy mu namaluj i kwiatki na nim. To ostatnia rzecz.